Yo, what's up, z tej strony Lupkurc i dzisiaj zrecenzuję dla Was radziecki czołg średni 10 tieru, czyli Obiekt 140. Według mnie, nie tylko mnie, jest to najbardziej uniwersalny ze wszystkich medów radzieckich na tym tierze. No i cóż, postaram się w pierwszej części tego filmiku porównać jego statystyki z dwoma pozostałymi, czyli T62A, który z tylko sobie znanych powodów nie chce nam się pokazać, bo mu się nie wczytała miniaturka, oraz obiekta 430. No więc zaczniemy od jego statystyk, a w późniejszej części tego filmiku pokażę Wam już bitwę obiektem 140, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda on w akcji. No dobrze, wszystkie te trzy pojazdy są bardzo podobne, ale mają jakieś tam drobne różnice. Każdy z nich używa tego samego działa 100 mm. Jeśli chodzi o punkty wytrzymałości, no to tutaj obiekt 140 jest najsłabszy pod tym względem, bo ma tylko 1900. Najwięcej ma obiekt 430, bo 2000. Jeśli chodzi o prędkość maksymalną, tutaj obiekt 140 55 km na godzinę, pierwsze miejsce ex aequo z obiektem 430, T62A no niestety o 5 km na godzinę mniej. Co dalej? Jeśli chodzi o pancerz, no to jest ciekawy aspekt. Pancerz tych trzech pojazdów jest dosyć podobny w liczbach, ale w praktyce troszeczkę się różni. Obiekt 430 ma na pewno najlepszy pancerz z przodu na korpusie, bo ma 20 mm po prostu więcej. Najsłabszy jest T62A, no, który ma tyle samo co obiekt 140, ale obiekt 140 ma zdecydowanie lepiej pochylony ten pancerz. T62, no ten kąt jest znacznie mniejszy. No i ku mojemu zdziwieniu ten pancerz potrafi sporo odbijać, zwłaszcza kiedy jest skontowany, albo kiedy przeciwnik jest mniej więcej minimalnie pod nami i strzeli nam w przednią płytę, no to wówczas ten kąt jeszcze jest zwiększony i wtedy często udaje się odbijać te pociski. Więc pancerz jak najbardziej na plus, pancerz boczny 80 mm, no na jakiś tam bardzo, bardzo drobny side scrap się nadaje ten pojazd, ale generalnie nie będziemy za bardzo polegać na jego pancerzu. Pod tym względem obiekt 430 jest ciut lepszy. Natomiast jeśli chodzi o pancerz wieży, tutaj no, praktycznie taki sam we wszystkich trzech przypadkach, ale obiekt, przepraszam, T62A ma zdecydowanie najlepszy pancerz.
Dlaczego? No niestety tego nie zauważymy w tej chwili, ale obiekt 140, jak i 430 mają tą wieżę taką znacznie mniejszą, znacznie bardziej spłaszczoną, ale cały jakby dach tej wieży jest bardzo słabo opancerzony, więc no niestety przeciwnicy wiedzą o tym i strzelają po prostu w ten dach, a że jest to bardzo niski pojazd, chyba najniższy ze wszystkich dziesiątych tierów, to nie jest trudno po prostu strzelać, będąc nad nim. No plus są te oczywiście włazy dowódcy, które również są słabymi punktami, aczkolwiek one nie są aż tak łatwe do trafienia. Więc jeśli chodzi o... A T62 nie ma tego minusu w postaci bardzo słabo opancerzonego dachu wieży, więc jeśli chodzi o pancerz wieży, zdecydowanie T62 jest najlepszy. A jeśli chodzi o obiekta 140, oczywiście to nie jest słaby pancerz, bo cały przód jest praktycznie no, nie do przebicia dla większości dziesiątych tierów, więc bardzo mocno pancerzony. Jeśli chodzi o bok wieży, no również całkiem, całkiem spory pancerz, ale no tutaj raczej już dziesiąte tiery nie mają problemów, żeby nas przebić. Praktycznie wieża jest taka sama w przypadku dwóch tutaj obiektów 140 i 430. <clears throat> No więc jak na razie obiekt 140 wypada najsłabiej spośród tej trójki, no ale za chwilę przejdziemy dalej. Jeśli chodzi o stosunek mocy do masy, no to tutaj praktycznie każdy z tych pojazdów ma po 16 koni mechanicznych na tonę, nie ma większych różnic. Tak samo prędkość obrotu około 54 stopni, to jest oczywiście świetne współczynniki. Jeśli chodzi o opory dla gruntu, również tutaj bardzo, bardzo dobrze sobie radzą w każdym terenie wszystkie te trzy pojazdy. Jeśli chodzi o zasięg widzenia, taki sam. No i w końcu działo, które będzie się różnić naprawdę minimalnie we wszystkich tych trzech pojazdach. Mamy praktycznie ten sam damage, 320, czyli jest to najniższy damage spośród wszystkich dziesiątych tierów. No plus teraz doszły te Skody czechosłowackie, które mają taki sam damage. No, do czasów czechosłowackich czołgów to był najniższy damage na tierze 10. No przy czym Skody, ten, czy tam TVP, czy jak on się tam nazywa, ten 10. tier czechosłowacki, ma magazynek, więc tutaj ma przewagę. No nie są to, powiedzmy, spektakularne strzały za 320, za 300, czasem tam za 350 się zdarzy, więc no, przeciwnicy na dziesiątych tierach nie czują do nas jakiegoś super respektu, ale nadrabiamy to szybkostrzelnością, ponieważ szybkostrzelność wynosi tutaj 9 strzałów na minutę.
Więc jest to pocisk co 6 sekund. Ja mam z namontowanym dosyłaczem no, poniżej 6 sekund czas przeładowania, więc no, to jest naprawdę spam, jeśli chodzi o ogień. No i dzięki temu DPM, czyli damage na minutę 2900, to jest świetny DPM. Bodajże trzeci najlepszy DPM wśród wszystkich medów na tym tierze. Ex aequo z T62, no najlepszy DPM ma obiekt właśnie 433 tysiące, a więc jak widzicie, pomiędzy najlepszym a obiektem 140 jest niewielka różnica, bo tylko 100. No ale tutaj to jest ta nieznaczna różnica właśnie w obiekcie 430, ta jego największa zaleta, prócz oczywiście pancerzu na kadłubie. Obiekt 140 ciut mniejszy, ale on ma również inne zalety. Jeśli chodzi o celność tego działa, 0,35, taka przeciętna celność, jak na radzieckie działa nawet bardzo dobra, można powiedzieć. Czas skupiania 2,1 sekundy, to jest też bardzo, bardzo dobry czas skupienia jak na czołg średni. No i tutaj w porównaniu do pozostałej dwójki obiekt 430 jest, no, wypada fatalnie w tym porównaniu, bo jego działo jest bardzo niecelne i skupia się dosyć kiepsko. A jeśli chodzi o T62, no to jest minimalnie lepszy w każdym aspekcie pod względem celności. Jeśli chodzi o kamuflaż, no to tutaj no niestety nie mamy informacji konkretnych, ale mogę Wam powiedzieć, że kamuflaż jest świetny, jak na czołg średni w ogóle, nie tylko na tym tierze, ale jest to pojazd o bardzo małym profilu, przez co no, trudno jest do wykrycia, więc możemy sobie spokojnie walczyć z większych odległości, jeszcze ta celność nam na to pozwala. Co jeszcze? Aha, nie wspomniałem tutaj o opuszczaniu działa. I tutaj obiekt 140 ma przewagę nad pozostałą dwójką, ponieważ ma on 6 stopni opuszczania działa. W porównaniu do pozostałej dwójki one mają 5 stopni. Jest to niby tylko jeden stopień różnicy, ale naprawdę odczuwalny, bo o ile różnica pomiędzy 10 a 9 stopniami jest praktycznie nie do zauważenia, to pomiędzy 5 a 6 jest naprawdę spora, ponieważ niektóre miejscówki są zaprojektowane tak, że możemy z nich korzystać tylko wówczas, kiedy mamy 6 stopni depresji działa, a 5 już nie za bardzo. Więc no to jest duży plus dla obiekta 140. Więc ogólnie podsumowując, jeśli szukacie pojazdu typowo na krótki dystans, do walki klata w klatę, obiekt 430 będzie dla Was najlepszy. Jeśli szukacie pojazdu, którym będziecie grać na wieżę, jeśli dobrze gracie na wieżę i potraficie wykorzystać aspekty świetnie opancerzonej wieży, to weźcie T62A. Ale obiekt 140 jest szybszy od T62A i ma lepsze bardziej celne działo od obiekta 430 i ma ten jeden stopień depresji działa więcej, więc jest on najbardziej uniwersalny z tej trójki i według mnie najlepszy po prostu. No i to widać też na serwerach, ponieważ jest zdecydowanie najpopularniejszy z tych trzech pojazdów. A więc jeśli chodzi o statystyki, to by było na tyle. No zapraszam Was już na bitwę tym pojazdem. Okej, witam już w bitwie. Oto jest nasz najbardziej medowaty z medów, <laughs> jak go nazywają, czołg, czyli obiekt 140. Jak widzimy, bardzo niska sylwetka tego pojazdu. No, sprawia, że jest on dosyć ciężkim celem do trafienia z dalszej odległości. No ale cóż, przejdźmy do bitwy. Mapa Lakeville. Jak widzimy, losowanie bardzo dobre, bo mnóstwo ósmych tierów. Jaki miałem pomysł na początek, to udać się tutaj na środek mapy i strzelać, a może jeszcze podgłośnię troszeczkę grę. Może tak do 5. Okej, uda się, o właśnie w te krzaczorki, skorzystać z zasięgu widzenia. No i no niestety pierwszy strzał, nie wiem jakim cudem, ale odbił się od Waffentragena 100, to się rzadko zdarza. Drugi już wszedł. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jego podstawowe, trzeci strzał na ślepo, jego podstawowymi pociskami są pociski APCR. Może nie wspomniałem o tym, zapomniałem niestety. Ma on, o teraz 110. Nie wiem, dlaczego ten koleś postanowił tutaj stanąć, pomimo że został wyświecony. No i w tej chwili będzie bity niemiłosiernie. Zwróćcie uwagę na tą szybkostrzelność, niesamowity DPM. No mógłby chociaż się schować za tym kamieniem, <laughs> ale postanowił jednak tego nie robić. No i błyskawicznie został zdjęty przez medy kampiące w tej lokalizacji. Dlaczego lubię tą miejscówkę? Ponieważ no właśnie w takich okolicznościach, gdzie czołgi ciężkie przyjeżdżają zbyt blisko tej wody i jestem w stanie je wyświecić. Wówczas po prostu rozbrzmiewa się kanonada i błyskawicznie czołgi, które zmierzały do tego miasta, no, żałują swojej decyzji i są po prostu niemiłosiernie karcone. W tej chwili korzystam z mojego świetnego kamuflażu. O, zobaczcie. No dopiero teraz zostałem wyświetlony przez T49. No i niestety Laurentine, który no po ostatnim buffie no jest bardzo groźnym przeciwnikiem, więc wolę unikać ekspozycji zbyt długiej, tym bardziej, że Waffentragen S100 się ode mnie odbił. Ja nie wiem, zaraz zobaczymy, może gdzie jest. O, tutaj wszedł ten pocisk od Laurentine'a, ale gdzie odbił się ten Waffentragen? Aha, tutaj, zobaczcie, od wieży. Waffentragen S100 ma 270 penetracji, no i zobaczcie, ta wieża jest całkiem, całkiem przyzwoicie opancerzona. A, nie wspomniałem podczas mojego wywodu na temat statystyk tego pojazdu o tym, że ma on pociski APCR jako podstawowe, które posiadają, uwaga, uwaga, 264 penetracji. Jest to naprawdę penetracja bardzo dobra, która wystarcza na przebicie praktycznie każdego pojazdu w grze od przodu. Tym bardziej, że są to pociski APCR-y. Niektórzy nie lubią APCR-ów, ja się z tym nie zgodzę, one są świetne ze względu na świetną szybkość wylotową. Pociski są błyskawicznie w celu, co jest troszkę irytujące przy przestawieniu się przez, bo T54 posiadał no, fatalną tą szybkość pocisku i ten pocisk naprawdę leciał bardzo długo. To tutaj, no zobaczcie, praktycznie pocisk jest momentalnie w celu, nawet z większej odległości. Dwa strzały w Laurentine'a. Teraz odbicie od Type'a 62, nawet z Golda nie potrafił się ode mnie odbić ten czołg lekki. Że przestawię sobie, o właśnie, <clears throat> tak jest wygodniej. Niki graczy specjalnie mnie nie interesują, a to jakimi czołgami już owszem, jakimi czołgami grają już mnie interesuje. Dobrze, nieważne. T49, jak na razie przebił mnie tylko Laurentine, strzelając w dolną płytę, która jest oczywistym weak spotem w tym pojeździe. Na razie nie za dużo damage'a, 2600. Tak sobie na razie strzelam z dystansu. Te pojazdy, które mi się napatoczą pod celownik. No i cóż, no w mieście jest teraz bok wieży M103. Jak widzimy, celność 0,35 jak najbardziej wystarczająca, żeby się strzelać na większe odległości, chociaż czasami miewa chimery to działo i potrafi walnąć takiego kalafiora, że się sami zastanawiamy, gdzie to jest 0,35 celności jest, ale ogólnie celność ja bym zapisywał, o, może na plus. No, w tej chwili może troszeczkę przeceniłem szybkość tych pocisków, ale no zobaczcie, no wielki, po prostu katastrofalny błąd tej E4. Zamiast jak najszybciej dostać się no, w jakiś tam cover. No i jeszcze nie trafił we mnie. To on, no niestety, no na szczęście dla mnie postanowił po prostu jechać dalej. Tutaj mógł się zatrzymać za tym budynkiem, ale nie, jeszcze postanowił dalej jechać i dawać się ostrzeliwać bezkarnie. Chyba ma zniszczony silnik, bo tak wolno się porusza. Zresztą nie dziwię mu się, tyle dostał pocisków, że mógł mieć zniszczony silnik. No już 4200 damage'a zrobionego praktycznie no przez, no, żeby nikogoś nie obrazić, no głupotę swoich przeciwników. Teraz Waffentragen S100 już mi nie zagraża, więc postanowiłem bardziej ofensywnie pojechać. 9 do 5, wynik pewny, praktycznie pewne zwycięstwo. <coughs> Przepraszam. Teraz strzał z biodra na auto-aimie w Pershinga, dwa odbicia <laughs> po raz kolejny. Może sprawdzimy gdzie. No od górnej płyty tutaj pierwsze odbicie, drugie, pewnie gdzieś tam od wieży też się odbiło. No i tutaj wykorzystanie, w tej chwili zobaczcie, jak można łatwo wykorzystać, o właśnie tą wieżę. No, bardzo niski profil tego pojazdu sprawia, że zobaczcie, nawet za taką małą górką, która jest tutaj, możemy się schować i wystawiając tylko wieżę, ewentualnie tam troszeczkę skątowanego kadłuba. No dobrze. No i teraz już praktycznie pod bazą przeciwnika. No, T-34 strzeliło nam w działo, oczywiście błyskawicznie naprawiamy. T-34 ma fatalną szybkostrzelność, więc wiem, że mogę go dojechać i jeszcze raz mu strzelić. No i zobaczcie, po raz kolejny świetna pozycja, gdzie możemy wykorzystać pancerz wieży. <laughs> Zobaczcie, dwa odbicia. Ta wieża jest naprawdę, no jedno tutaj, drugie tu. Wieża jest dobrze opancerzona, jeśli przeciwnicy nie wiedzą, gdzie strzelać. Nie wiem, czy widzicie, tutaj jest taka minimalna, nie wiem jak to powiedzieć, rysa, spaw, coś takiego. Ono właśnie oddziela. Ta część wieży jest bardzo trudna do przebicia. Praktycznie 300 penetracji może tutaj blisko działa. Tu na przykład, gdzie jest to odbicie, no to 300 penetracji plus, no i jest w stanie tam coś wejść. Ale tutaj jest bardzo słaba część tej wieży plus te dwa garnki. I więc w takiej sytuacji, kiedy obiekt 140 na Was patrzy, to strzelajcie właśnie tutaj w górę tej wieży albo w te włazy dowódcy i powinno wejść praktycznie nieważne jaką macie penetrację, bo tam jest naprawdę bardzo mało. Teraz Pershing. Zobaczcie, strzał i od razu wycofanie się.
Ten damage nie jest jakiś spektakularny. O, teraz niestety odbicie <clears throat> od T-34, ale szybkostrzelność. Teraz z Golda T-34. Sprawdźmy, gdzie on mnie przebił. Pewnie gdzieś tam w bok troszeczkę już w tej chwili mniej się staram unikać tych pocisków. Raczej wiem, że mogę... O, zobaczcie. Wykorzystanie szybkostrzelności w tej chwili widzieliście. T-34 przeładowywał jakieś, nie wiem ile on przeładowuje, chyba 13 sekund. Wiedziałem, że mogę na niego wyjechać i strzelić mu dwa razy, <laughs> zanim zdąży przeładować. To jest właśnie dobre wykorzystanie szybkostrzelności. No i teraz Pershing, jak widzimy tutaj już dobijanie przeciwników, wynik 11-6 na autoaimie. Już w tej chwili bokiem wyjeżdżam, bo wiem, że mogę sobie stracić te HP. No, niespecjalnie się tym przejmuję. Teraz strzał od naszego ISA 7 w tył naszej wieży. No i nasze HP stopniało niestety przez ten friendly fire tutaj. O, tu jest ten IS-7, który strzelił we mnie, no ale troszkę mu też się wystawiłem. No i zobaczcie, kanion. Dlatego uważam, że na tej mapie kanion powinien być, nie wiem, w ogóle obstawiony przez naprawdę minimalną ilość graczy. Zobaczcie, oni tutaj stali całą rundę. Całą rundę żadna ze stron się nie przepchnęła. Dopiero w tej chwili przeciwnicy się ruszyli, jak widzieli, <clears throat> że praktycznie na plecach mają całą drużynę przeciwną, więc dopiero teraz postanowili przepchnąć ten kanion. LTTB wjechał nam na kapa, no ale to już jest za późno. No, w tej chwili nie ma szans, żeby wygrać tą rundę. No i te 32, które zaraz dobijemy. No zobaczcie, tutaj jest naprawdę bardzo, bardzo grząski teren, a pomimo to nawet pod górkę wyciągamy te 20 km na godzinę, więc mobilność tego pojazdu nawet w terenach takich bagnistych jest bardzo dobra. No T32 jest to 8. tier, więc jego pancerz na przedzie korpusu nie stanowi dla mnie absolutnie żadnej przeszkody. No nie wiem, czy przyjmiemy jeszcze ten ostatni strzał. Nie, nie zdążył nawet wystrzelić. No i w tej chwili przerwałem, ponieważ jak widzicie, nasi koledzy z drużyny postanowili nie jechać za tym jednym lightem, tylko po prostu skapować bazę, żeby po prostu oszczędzić czasu i tak to T49 za chwilę by go dobiło. Tak więc, no nie wiem, czy zauważyliście, 4 fragi, 7000 damage'a. To jest mój najlepszy wynik na czołgach średnich, jaki do tej pory zrobiłem, ponieważ to jest jak na razie jedyna bitwa w ogóle na medach, w której pokonałem tą barierę 7000 punktów damage'a.
No a zarazem pierwsza i jak do tej pory ostatnia MK, jaką zrobiłem na czołgach średnich <clears throat> 10 tieru, a mam ich dwa, bo mam jeszcze E50M. Więc no ogólnie bitwa całkiem, całkiem niezła. Obiekt 140, pojazd, który naprawdę gorąco polecam. Nie wiem, czy już o tym wspominałem, ale jest to w tej chwili chyba mój ulubiony pojazd w grze. Naprawdę gra się nim super przyjemnie, jest mobilny, ma dobry kamuflaż, dobry pancerz, no i bardzo dobre działo, jeśli nam nie przeszkadza to, że mamy tylko 320 uszkodzeń na strzał. <clears throat> Ale naprawdę, jeśli chodzi o słabe punkty pancerza, no to dolna płyta, kiedy pojazd jest nad wami, no na przykład w takich okolicznościach, to strzelacie w dolną płytę, broń Boże nie w górną. Jeśli z kolei walczycie z nim klata w klatę, możecie sobie spokojnie tutaj strzelać, tu jest tylko 100 mm i powinno wejść. Jeśli chodzi o wieżę, no to czym wspominałem, jakby tak podzielić tą wieżę na cztery części, tutaj ta górna 1/4 jest bardzo słaba, a reszta jest naprawdę silny pancerz. Dlatego kiedy wyjeżdżamy gdzieś, próbujemy grać na wieżę, tak jak ja grałem w tej bitwie. Grałem przez jakiś czas na wieży, nie mówię, że się nie da na tym czołgu, ale trzeba być cały czas w ruchu. Wyjeżdżać tylko na moment oddawania strzału i momentalnie się cofać, żeby nie dać przeciwnikowi czasu na przycelowanie w te włazy dowódcy chociażby. Więc mamy naprawdę świetny czas przycelowania, bo 2,1 sekundy, więc możemy wyjechać, momentalnie przycelować, oddać strzał i od razu się cofać. A kiedy przeciwnik na przykład się od nas odbije, to mamy taką szybkostrzelność, że zazwyczaj jesteśmy w stanie oddać dwa strzały. O tym też warto pamiętać, wykorzystując tą świetną szybkostrzelność. No i oczywiście do detrakowania ten czołg się nadaje idealnie. Kiedy przeciwnik wyjeżdża do nas bokiem, możemy strzelić mu w przednie kółeczko i on już nam się nigdzie nie ruszy, jeśli nie ma zestawu naprawczego oczywiście. Więc jeszcze raz czołg bardzo, bardzo polecam. Jak już mówiłem, no dla amatorów czołgów średnich jest to czołg wymarzony dosłownie. Jak już wspominałem, najbardziej medowaty z medów. <laughs> Tak więc dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka i zapraszam na kolejne z gry World of Tanks. Niech moc będzie z Wami.